Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, drogie dzieci, kochana młodzieży, drodzy siostry i bracia. Zapraszam do wysłuchania Ewangelii w 10. niedzielę w ciągu roku. Uczmy się od Jezusa, jak rozwiązywać niekomfortową sytuację. Niekomfortowa, która dzisiaj pojawi się w Ewangelii. Są bowiem takie chwile w życiu człowieka, kiedy jesteśmy zupełnie niezrozumiani. Niezrozumiani zarówno przez bliskich, jak i przez obcych. Jak zachowuje się Jezus w tej sytuacji, której sam doświadczył? Bliscy mówią, że stracił rozum. Z kolei uczeni w piśmie, obcy, wrogowie, że zły duch go opętał. Spójrzmy na Jezusa i uczmy się od Niego, co to znaczy myśleć bardziej po Bożemu.
Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłu. A uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili, ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach. Jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest z sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze, posłali po niego, aby go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli, oto twoja matka i bracia na dworze szukają ciebie. Odpowiedział im, któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących wokół siebie, rzekł, oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką.
Tak oto, drodzy internauci, dzisiaj zostajemy nazwani przyjaciółmi, nawet bardzo bliskimi, spokrewnionymi z Panem Jezusem. Co tydzień słuchamy Słowa Życia, Ewangelii, ale jednocześnie staramy się Ewangelią żyć. Wydaje nam czasami się myśleć, że jest pewien scenariusz, który Bóg nam zaplanował, wyznaczył, że jesteśmy wyposażeni w pewne możliwości, ale tak naprawdę Bóg wszystko przewidział. Chyba nie tak, jak słyszymy dzisiaj to w Ewangelii, albowiem Pan Bóg pokazuje nam możliwość wyboru. Możemy z jednej strony wyznać wiarę w Chrystusa, ale możemy z drugiej strony tej wiary nie widzieć. I właśnie ta niekomfortowa sytuacja, o której powiedzieliśmy na początku, właśnie niezdolność przyjęcia zbawienia. Sytuujemy się pewnie na co dzień między tymi dwiema skrajnościami, pomiędzy dokonywaniem wyborów. Z jednej strony wyznajemy, że chcemy iść za Jezusem, a z drugiej strony nie potrafimy dać wiary. Na czym właśnie polega ten dysonans w dokonywaniu wyboru, że jesteśmy niezrozumiani zarówno przez bliskich, jak i tych odległych.
Zaskakująca jest reakcja Pana Jezusa w dzisiejszej Ewangelii, bo przecież to Jego najświętsza, najukochańsza matka i bliscy krewni, kuzynostwo przyszli do Jezusa, a On tak jakby ich odtrąca. Co ciekawe, w Ewangelii według świętego Marka kilkanaście wersetów wcześniej mówione zostało, że odszedł od zmysłów, że zwariował, że poświęca się Ewangelii całkowicie, bez chwili wytchnienia. I matka Jezusa wraz z jego krewnymi przychodzą, aby go powstrzymać, jeżeli trzeba będzie, nawet przy użyciu siły. Jezus pokazuje, że relacje rodzinne są bardzo ważne, że zdrowe relacje rodzinne, matczyne, ojcowskie, pokrewieństwa, więzy krwi są godne umacniania i pochwały. Ale jednak w Ewangelii, w tej mocy Bożej jest coś o wiele większego. I to niezrozumienie naszej wierności Ewangelii wśród najbliższych czasami kosztuje nas w rodzinach wiele konfliktów, czasami kosztuje nas wiele niezrozumienia, a jednak jest w tym coś większego. Praktykując Ewangelię, idąc za Chrystusem, tworzymy zupełnie inne stopnie pokrewieństwa pomiędzy sobą i z samym Panem.
I właśnie to pokrewieństwo to jest ciekawa rzecz, że jest tak bliskie, tak pełne miłości, bo Jezus jest Bogiem, samą miłością. Wobec powyższego Jezus się nie denerwuje, Jezus się nie irytuje, tylko Jezus wyjaśnia. Jezus zaczyna tłumaczyć. Jezus wskazuje na Ducha, na Ducha Świętego. I dlatego też Chrystus Pan dzisiaj uczy nas trudnej też prawdy. Każdy, kto zbluźniłby przeciwko Duchowi Świętemu, ten grzech nie będzie mu odpuszczony. Czyli z jednej strony widzimy wspólnotę rodzinną, Wielka więź miłości, a z drugiej strony przestrogę, aby nigdy nie zgrzeszyć przeciwko Duchowi Świętemu. Jak właśnie zobaczyć to sprzeniewierzenie się Duchowi Świętemu?
Długo zastanawiałem się, na czym polega grzech przeciwko Duchowi Świętemu i dlaczego Chrystus w tak ostrych słowach mówi, że nie może być on odpuszczony. Czy faryzeusze dopuścili się grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, nazywając go szatanem, nazywając go Belzebubem? Wydaje się, że tak, ale nie dlatego, że pomylili się, ale dlatego, że trwali w swoim uporze, dlatego, że widząc jawne znaki, nie chcieli się nawrócić. Po tylu słowach Jezusa, po tylu Jego cudach, znakach, nie chcieli otworzyć swoich serc na Boże przebaczenie. I chyba właśnie na tym polega grzech przeciwko Duchowi Świętemu, że człowiek odrzuca, wielokrotnie odrzuca Boże miłosierdzie, uporczywie w tym grzechu trwając.
Wobec tego życzymy wszystkim trzymania się nauki Ewangelii, nauki Jezusa Chrystusa. To właśnie Pan Jezus uczy nas myśleć bardziej po Bożemu. Myśleć bardziej po Bożemu. To znaczy myśleć językiem miłości. Nie patrzeć na siebie, ale zwracać uwagę na drugiego. I na koniec, siostry i bracia, drodzy internauci, kolejny tydzień, który dzisiaj razem z Jezusem rozpoczynamy, jest pełen nadziei i optymizmu, albowiem nie idziemy sami. On jest naszym towarzyszem, współuczestnikiem i tym, który nas umacnia. Myślmy po Bożemu, językiem i myślami miłości. Szczęść Boże, dobrego, pięknego, nowego tygodnia.